Told me one time.
Osoby, które tutaj mieszkają naprzeciwko morza, to mają przecudowny widok. Oczywiście druga, drugi taki atut z tego, że się mieszka przy morzu, to jest zapach morza, dużo jodu, bo właśnie jak takie morze jest wzburzone, jak widzicie za mną, to e, przynosi w powietrzu dużo jodu. Warto sobie tak spacerować. W tej chwili widzę, że spacerują tylko osoby z pieskami, e, no bo prawie że do godziny dziewiątej trzydzieści padał deszcz. U nas w nocy była burza. Znaczy tak nie w nocy, jak nad ranem <clears throat> napadało dużo. Z tego względu przyjechaliśmy do Ostii, żeby gdzieś pochodzić z pieskiem, bo wiadomo, że jak pada deszcz, to nie wiadomo, gdzie z nim iść, a tutaj zawsze są miejsca takie, że możemy iść zakryci, no. No ale że słonko wychodzi, ja mówię, podjedziemy do morza, zobaczę, jakie jest morze. A morze dzisiaj jest cudowne, bardzo wzburzone. I spoza chmur wybija się słoneczko. O, zobaczcie, aż was porazi włoskie słonko. E, no cóż, dziękuję wam bardzo, że jesteście na moim kanale. Muszę uciekać, bo mnie tutaj podbierze. Zobaczcie, jak podpływają te fale. Fajnie, że jesteście na moim kanale. Dziękuję za to, że subskrybujecie, oglądacie, komentujecie. Dziękuję tym wszystkim osobom, które e, poświęcają czas na oglądanie moich filmików. No jutro będziemy mieć wielkie uroczystości z okazji e, sto lat istnienia lotnictwa e, wojskowego Aeronautica Militare wło-, wło-, włoskiego. E, będą wielkie uroczystości na Piazza del Popolo. Ja już kawałek wam pokazałam na filmiku, jak robiłam spacer, e, jak tam przygotowywali do tych uroczystości. E, to było w ubiegłym tygodniu, w czwartek, dwudziestego trzeciego marca. Poza tym jest otwarta wystawa prawie do końca kwietnia. Wystawa znajduje się w Muzeum Vittoriano z tyłu od Piazza Venezia. Tam można zobaczyć historię lotnictwa wojskowego. Wejście jest gratis. Kto mnie ogląda i jest tutaj w Rzymie, mieszka, czy w Ostii, czy ktoś przyjedzie do Rzymu, to Swobodnie może wejść. Wejście jest od ulicy Via Fori Imperiali, czyli jak idziemy od Koloseum, tam tak pod górkę i tam jest właśnie wejście do tego muzeum. E, postaram się też tam pojechać i nie wiem, czy można w muzeum nagrywać, czy nie, ale jeżeli będzie można, to coś tam nagram. A jeżeli chodzi o uroczystości, to też e, chciałabym jutro pojechać i zobaczyć to na własne oczy, e, co tam się będzie działo, no i po prostu coś nagrać. No to co, kochani, widzimy się na następnym filmie. Ciao!